Liczba to...
Liczba to.
Dobra, to z tych wszystkich gier, w które graliście, najlepsza to 10, najgorsza to 1.
No. Ale do mnie?
No, znaczy tak, to co ci się najlepiej gra, nie?
Okej.
A mówisz o tych TikTokowych, czy?
Tak, no.
A niech będzie czółko.
Dobra, to najbardziej potrzebna funkcja lub element w samochodzie. Jest na 10, a coś, co jest tak nieważne, na 1.
To zapytałeś osoby, ci powiem.
Wiesz, co można wywalić?
On wie, że auto ma cztery koła i drzwi. Czy nie?
No to drzwi są na 1, <laughs> a koła są na 10.
Ja powiem siedzenia. <laughs> Tak sobie to zinterpretowałem, przekminiłem.
I teraz przekmin to. O Boże.
Czyli jeszcze jeździ, ale niewygodnie. To najbardziej potrzebny organ w ciele człowieka i najmniej potrzebny, nie?
Najbardziej potrzebny to masz 10.
Nerka.
Okej. Okej.
Jedna.
<laughs>
Jedno, no tak.
No tak, nie, raczej.
No tak, no.
Powiedz mi, dziesiątka to będzie najlepsza gra, w jaką grałeś, tylko taką zwykłą grę komputerową, a jedynka to najgorsza, nie?
Mhm. Fortnite.
Ale nerka jest taka, wiesz, że no przeżyjesz, ale krócej, nie? Taka pół na pół, siedzenia też pół na pół. Ja bym powiedział, że piątka.
O, blisko byłeś.
Blisko, blisko, 6.
6 było.
6.
Kurde.